Wkrótce. Kujawa, Laukkanen, Kuciapa, Łukaszewski. Wyścig siódmy. Przegrywamy z Gnieźnianami różnicą dwóch punktów. Dobrze Kujawa, ale jeszcze lepiej Jarosław Łukaszewski. Jeszcze lepiej od Macieja Kuciapy. Ostatni Fin Kaj Laukkanen zapewne będzie gonił na dystansie. Już dobiera się do skóry Dawidowi Kujawie. Jest blisko Kaj Laukkanen. Nie udało się wyprzedzić. Kujawa broni trzecią pozycję. Z przodu szarżuje Łukaszewski przed Maciejem Kuciapą. No ważny występ Dawida Kujawy. Łaska kibica na pstrym koniu jeździ. Różny stosunek mają kibice do tego zawodnika. Zobaczymy, czy da się wyprzedzić Laukkanenowi. Niestety, niestety, wykrakałem. Z K Ż przegrywa w tym momencie cztery do dwóch. Starał się skontrować Kujawa, teraz zaatakuje po zewnętrznej. Dawid walczy ambitnie. Rozpoczyna się ostatnie okrążenie. Jako pierwszy Jarosław Łukaszewski. Drugi jest Maciej Kuciapa. Kujawa atakuje po zewnętrznej Fina Kaja Laukkanena. Jeszcze indywidualny mistrz swojego kraju obronił się. Chyba dojedzie na trzeciej pozycji, a to oznacza kolejny sukces podopiecznych Mieczysława Woźniaka. cztery do dwóch wygrywa siódmą gonitwę para Pulsu Startu Gniezno. I niemal na półmetku dzisiejszego spotkania Gnieźnianie prowadzą w Zielonej Górze dwadzieścia trzy do dziewiętnastu.